Piątkowe śniadanie, czyli owsianka z płatków jaglanych, z kurkumą, cukrem kokosowym, pieczonym bananem i siemieniem lnianym i do tego świeży sok wciśnięty z pomarańczy. W tle słyszycie świąteczny program Jamie'ego Olivera, także mamy naprawdę bardzo fajną atmosferę bożonarodzeniową.
Dzień dobry. O Jezu, jak głośno. Dzień dobry w piątek 9 grudnia. Mamy godzinę 11:30 i z przykrością muszę wam powiedzieć, że idę do pracy na 6 godzin do godziny 18. Więc będzie to na pewno bardzo fascynujący vlog, bo zobaczymy się za jakieś 7 godzin. Także szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, czy go wrzucę, bo nie sądzę, żebym uzbierała wystarczająco materiału, żeby w ogóle was czymś zaciekawić. Wiem, świetnie sprzedaje się. Ale dzisiaj jest ten dzień, kiedy zdradzę wam, dokąd jedziemy, bo tak, jedziemy na 2 dni na wycieczkę, więc uwaga, bębny, drrr, jedziemy do Barcelony i zabieramy was oczywiście ze sobą, więc będziecie z nami przez cały weekend i zwiedzicie z nami Barcelonę, także już od jutra vlogi nie z świątecznego, ponurego Edynburga, a ciepłej, słonecznej Barcelony. Nie powiem, całkiem ładny widok po wyjściu z pracy. Tak jak obiecywałam, jest to prawdopodobnie najgorszy vlog w historii, ponieważ jest godzina 18, właśnie wyszłam z pracy i praktycznie nic z mojego życia nie <laughs> zobaczyliście dzisiaj. W każdym razie dla informacji wszystkich fanów jedzenia, dzisiaj w pracy udało mi się wypić sojowe latte, wypić smoothie z masłem orzechowym, bananami i borówkami oraz zjeść wegańskiego, oczywiście, wrapa z grillowanym słodkim ziemniakiem, z awokado, z sałatką coleslaw i jakąś tam zieleniną. W ostatnim filmie coś mi nie szło z wyostrzeniem aparatu. W każdym razie mam nadzieję, że jestem ostra. Jestem ostra. Wypiłam też tonę, tonę wody i spróbowałam trochę wegańskiego sernika, więc generalnie nie powiem, żebym była jakoś szczególnie głodna, ale i tak zjem i się najem, ponieważ słuchajcie, jutrzejszy lot mamy o 6:30, musimy wstać chyba o 4 rano albo nawet wcześniej, więc trzeba się najeść dzień przed, żeby potem w podróży nie głodować. <laughs> Świetny sposób, najeść się na zapas, zawsze jestem chętna. No, w każdym razie lecę do domu, jest kilka minut po 6 i odezwę się do Was z obiadem, potem pokażę Wam, jak się spakowałam, co ze sobą wzięłam, może Was to zaciekawi i zobaczymy.
Dzisiejszy obiad wygląda podobnie jak ten z przedwczoraj, czyli moja świąteczna pieczeń ze strogonowem w cieście francuskim, do tego kapusta modra na ciepło i moja ulubiona sałata. Obiecałam, że pokażę Wam zawartość mojej walizki i szczerze powiedziawszy niewiele tutaj <laughs> mamy, bo jest tutaj strój na niedzielę, strój na poniedziałek, piżama, <laughs> ładowarka, prostownica i oczywiście moja książka do marketingu.
Także jeszcze coś postaram się tutaj dołożyć, ale generalnie walizka jest praktycznie pusta. Jako podręczny bagaż biorę ze sobą mój plecak z TK Maxa i tam znajduje się większość moich rzeczy, wliczając kosmetyki. W jednym z moich ulubionych sklepów, czyli w Holland & Barrett, jest teraz przecena, słuchajcie, 2 w cenie jednego. Co ja gadam? Nie. Drugie, kup dwa, drugie za pół ceny, tak, bez przesady, 2 w cenie jednego to byłoby zbyt piękne. I kupiłam sobie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest dyfuzor zapachowy, nazywa się Tahitian Gardenia, czyli to jest chyba gardenia po polsku również. Dyfuzor, jeżeli nie wiecie, co to jest, to po prostu macie takie szklane coś z płynem i wkładacie do tego drewniane patyczki i dzięki temu one roznoszą zapach po całym pokoju. Bardzo fajna sprawa, żeby właśnie mieć taki odświeżacz powietrza, powiedzmy. Pacifica to jest w ogóle firma wegańska, jakaś taka 100% naturalna. Jak widzicie, to jest napisane 100% wegańskie, nietestowane na zwierzętach, także firma jest naprawdę godna wspierania. No i zapach jest po prostu przepiękny. Jedyne, co mi się nie podoba w tym, to jest to opakowanie, ale postanowiłam, że sobie je troszeczkę przerobię i na przykład okleję czymś albo pomaluję tak, żeby to wyglądało bardziej minimalistycznie i żeby pasowało mi do wystroju, ale zapach jest piękny i bardzo cieszę się, że mój pokój będzie pachniał właśnie gardenią. I druga rzecz, którą kupiłam, to jest świeczka sojowa. Tak, bo niewiele osób zdaje sobie sprawę, że świeczki nie są wcale wegańskie. To jest świeczka sojowa o zapachu Island Vanilla. Ci z Was, którzy widzieli moich ulubieńców poprzedniego miesiąca, wiedzą, że kupiłam sobie perfumy o takim samym zapachu. Cudowny, słodki, waniliowy zapach. Możemy spróbować ją, słuchajcie, odpakować. Chociaż nie, nie sądzę, żeby mi to wyszło jedną ręką. Nie, jest zaklejona, dobra, cofam to. W każdym razie zwykła szklana świeczka, elegancka, minimalistyczna, sojowa, więc jest 100 razy lepsza niż normalna świeczka. No i tak jak mówię, bardzo fajna firma ze świetną filozofią i przy okazji oczywiście cudowna zniżka, bo ta świeczka oryginalnie kosztuje, słuchajcie, 18 funtów, tak samo jak zresztą ten dyfuzor, a dzięki tej promocji mogłam jedną z rzeczy dostać za pół ceny.